Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry. Witamy Państwa z wielką przyjemnością po wakacjach, bo te nasze zapowiedzi do powtórek, no to nie traktujemy tego jako programu, tylko po prostu to były powtórzenia takie letnie.
Żeby po prostu nie umknąć tak zupełnie Państwu z pamięci, ale witamy, zapraszamy na pierwszy powakacyjny nasz program premierowy.
To znaczy on będzie już nie powtórką, tylko mówię a propos tego słowa, którego użyłeś, tylko będzie ewentualnie kiedyś powtórzony, a teraz to jest pierwszy raz.
A więc premiera.
Czyli nie powtórka, tylko pierwszy raz.
Zapraszamy. Przepraszam bardzo, czy można u pana wynająć mieszkanie? Słyszałem.
No niby tak. No.
A jakie są warunki?
Dobre warunki.
Ale jakie? Oferta jaka jest?
34 metry.
Tak?
$500 miesięcznie w przeliczeniu może być. Półtora roku z góry. Muszę mieć jakieś zabezpieczenie. No ale klucze pan by dostał, jak pan zrobi remont, bo jest zapuszczone. Ma być czysto, bez hałasu, <clears throat> bez psów, bez dzieci. Jak pan jest gotów się przygotować, to...
To ja panu powiem, jest pan w ukrytej kamerze.
Oczywiście po tej wpłacie może pan następne półtora roku mieszkać już darmowo, bo to jest wysoka, wygórowana cena, którą panu podałem. Telefon oczywiście jest na mój koszt, no bo cóż, no w końcu założyłem go. Ma pan do dyspozycji drugą linię faks, gdyby panu był potrzebny. <clears throat> Żona sprząta, przynosi posiłki 3 razy dziennie, chyba że panu by to nie odpowiadało. Ale na pewno się porozumiecie. Żona poza tym świetnie mówi po francusku. A córka pierze i krochmali.
No i doczekaliśmy się. Przykręcili nam śruby.
Cześć. Usiądź, bo wilka złapiesz.
Cześć. A od tego nie?
Nie, to cegiełka porządna.
Dziękuję.
Kiedyś to nie było takiego bezrobocia.
No w ogóle praca była, porządek jakiś był.
No, było zupełnie inaczej. No.
No.
Ja pamiętam w 70. chyba piątym to tak miałem przez cały kwiecień, maj zwolnienie.
Płacili porządnie za to.
Pocztą przychodziła pensja.
No. Ha.
<laughs> Widzisz?
Poczta działała.
W czasy dzieci na zimowisko zabrałem w lipcu chyba.
O, moje były... No właśnie. Ale darowanemu koniowi nie patrzy się w zęby, za darmo były.
Takie. Ja tam o koniach to nie wiem, ale FWP, beton, 3 posiłki dziennie gorące, zupa mleczna.
No bo tak być powinno, no.
Na śniadanie była.
To nie pamiętam, ale...
Ale ja byłem, pamiętam, obrusy były z ceraty, porządek był.
A po turnusie poszłem na zwolnienie. Odpocząłem. Teraz nas choroba urządzili. Bezrobocie, bida piszczy. Codziennie ludzie nie mają pracy.
No, do pośredniaka trzeba chodzić.
Do pośredniaka
Bezrobocie jest, to nie można.
jest bezrobocie.
Przecież co?
Co pośredniak, jak bezrobocie?
No ale to trzeba... No trzeba właśnie iść do pośredniaka.
No to w pośredniaku to wiadomo, jak w pośredniaku, no co?
No właśnie, no i... No to trzeba pójść i zobaczyć, jak jest w tym pośredniaku.
No jak może być w pośredniaku?
Bezrobocie jest, no.
No to.
Człowiek się zdenerwuje tylko.
Ale byłeś w tym pośredniaku, czy nie?
W pośredniaku?
Dokładnie.
No nie byłem.
Taki robak, nie? Ciekawe, ile żyje.
Ze 40 lat.
Dzień dobry, panowie.
Widzę, że nic nie robicie.
Bezrobocie przecież.
Bezrobocie w kraju, co to, gazet pan nie czyta?
No właśnie, ja mam robotę dla was.
Jaką?
A jestem właścicielem sadu i gruszki są do zebrania.
Gruszki?
Lekka robota.
Ale że co?
Bańka dziennie. Na łeb. 7 dni już.
7 dni bańka?
Oho.
Gruszki?
No to 7 na łeb będzie.
Ale to sobota, niedziela też trzeba zasuwać?
Ile godzin?
No po 8. Obiady będą. Żona poda.
Żona?
I córka. Nocleg.
To gdzieś daleko, że nocleg jest potrzebny?
Nie, no to zaraz, zresztą podrzucę panów, mam tarpana.
Tarpana?
Proszę pana, właśnie.
Ano.
Tarpanem to się ludzi nie wozi, tylko towar jakiś.
Co pan?
Ludzi chce to tarpanem wozić.
Panowie, bierzecie czy nie, bo nie mam czasu.
A co wieczorem? A co wieczorem po robocie będzie?
Dyskoteka.
Ja na przykład, proszę pana, nie tańczę. Wczoraj tańczyłem, pan zobaczy. O!
Wie pan, ile nowe kosztują teraz?
Ile?
Bardzo dużo.
No ale to jak zarobicie, to będziecie mieli na nowe.
No dobra, dobra, to ile pan mówi?
Bańka dziennie, na łeb. Bierzecie?
Bańka dziennie?
Tak. 7 dni.
Nie. No i cholera. Bezrobocie.
Co pan robi, panie kolego?
Znoszę jajka.
Dzień dobry.
Dobry.
Co pan taki smutny? Urodzaj, a pan smutny. Inni się martwią, susza, a u pana tylko zbierać.
No ale kto to będzie zbierał? Ja sam nie dam rady.
A ile tego jest tutaj?
No, z 7 dni trzeba by porobić.
Ojej, no to co, no to weźmie pan robotników, ze 3 osoby i już.
No byłem u robotników, to nie chcieli przyjść.
Dlaczego nie chcieli przyjść?
Nie wiem, no dawałem po milionie na łeb dziennie.
Dziennie po milionie na łeb?
Tak, no nie zgodzili się.
No i pewnie się nie zgodzili, pan nie umie rozmawiać.
Jak to mało dałem?
Nie, umawiamy się tak. Pan mnie daje 7 razy 21 by było, mnie pan daje 10 baniek i ja ich przyprowadzę. I ja już się z nimi rozliczam.
Zgoda.
Zgoda?
Chciał nas wrobić w gruszki cwaniaczek,
Tak. Niech mu zgniją te gruszeczki.
a i zgniją.
No. Ty wiesz, ile w RFN-ie mój kuzyn za takie gruszki ma?
Tydzień roboty.
To znaczy to, jak on pracuje nie tydzień, nie? Tylko...
Ale tam on... <clears throat> Ja mam znajomego, to jego kierownik mercem codziennie zajeżdża pod sad.
No.
Dieslem!
A, i też gruszeczki.
O, no. To o czym my tu mówimy?
Cześć, panie Janeczku.
A dzień dobry.
Kłaniam się. Witam dyrektorów.
Józio.
Cześć.
No co tam jest?
No widział pan, panie kierowniku, jak nas załatwili? No,
Że co?
Bezrobocie.
bezrobocie, bida piszczy.
Panowie, chrzanić bezrobocie.
A, tak, człowiek tu stoi, stoi.
Łatwo mówić.
Na robotę czeka.
Nawet mu się usiąść nie chce.
No tak, no słuchajcie, jest wódeczka.
Znaczy... I co?
Co?
No to znaczy, byśmy się napili, co?
No to <laughs> cudownie.
Zaraz napilnie.
No, <laughs> prawda?
A.
Już można.
No ja wiedziałem, że tak stoicie, stoicie i nic, prawda, na tego sobie
No.
Nie no, bo...
przyszedłem. Słuchajcie, śledzik też będzie.
O, bardzo dobrze.
Pięknie, no.
I kiełbaska się znajdzie.
No ja osobiście nie mieszam
No
On nie
kiełbaski ze
to se pan
miesza.
śledzikiem.
weźmie dla żony.
Można zapakować, tak?
<laughs> No oczywiście, jasne, no.
Papierek.
Tylko by taką zrobimy małą tam parę gruszek zbierzemy, co?
Jak to?
No, przecież, no tak, żeby tam no, do skrzynek trochę wrzucimy gruszek, no.
A dużo tego jest? Długo?
Nie, no to tam, nie wiem, no z tydzień, no trzeba porobić, no.
A ile flaszek?
Przecież to przyjemność, gruszki wrzucić.
Ile flaszek jest?
Flaszka, flaszka, flaszka i jeszcze flaszka.
Czyli co?
4.
Czyli po jednej na łeb i jeszcze...
I jeszcze jedna zostaje, tak?
I jedna zostaje.
No, a ja nie piję.
Za tydzień robota.
Aha, no.
No to co, to jak się zawiniemy, to do soboty zrobimy.
To szybciej niż tydzień, tak. No.
To jeszcze dołożę drugiego śledzika.
Ach, bierzemy.
Stoi? Honorowe chłopaki.
Z panem to się przyjemnie pracuje, naprawdę.
Prawda? No to chodźcie.
To idzie.
Ale żeby schłodzona była.
Tak, tak.
Witamy w kuchni pełnej niespodzianek. Witamy pana Wacława.
Dzień dobry.
Dzisiaj opowiemy o tym, jak zrobić
Burdel?
bułeczki. A skoro bułeczki, to
Nie, ja tego słowa nie powiem.
pieczenie. Do tego potrzebne nam jest ciasto. I właśnie zrobimy zaraz ciasto. Do tego jakieś naczynie, prawda? Jajeczka. O. Najlepiej, żeby miały żółte żółtka. Mąkę jakąś sypiemy, prawda? Taką.
Drożdżów.
Proszę?
Drożdżów?
Ach, oczywiście również drożdże. Drożdże, żeby nam ciasto to
Sło.
rosło, tak jest. Mieszamy, mieszamy dokładnie. Następnie przenosimy do naczynia właściwego.
I czekamy, aż
Uspokoi się.
urośnie. Ciasto pięknie rośnie. O, już urosło, a teraz prosimy pana Wacława, aby uformował bułeczki.
Dlaczego ja?
Bo oprócz pana nie ma nikogo innego w studiu. Bardzo proszę.
Tak, rzeczywiście.
Proszę sobie zawinąć rękawki tutaj, żeby się nie pobrudzić. Takie dwie małe bułeczki. Troszeczkę pomogę, bo to pan to widzę pierwszy raz
No ale chyba mi się uda.
robi. Nie za duże, bo jeszcze w piekarniku trochę urosną, prawda?
No tak. I co teraz?
Jak to teraz surowe pan będzie jadł?
Nie.
No właśnie, trzeba je włożyć do piekarnika. Pan ma zajęte ręce. Ja panu podpalę. Bardzo proszę.
No, pan mi pomóc też z kolanami. O, dziękuję.
Głęboko tam. Głęboko, dobrze. I to oczywiście musi chwilę potrwać. Bułki się pieką jakiś czas. Widzę, że pan Wacław już jest gotów. Panie Wacławie!
Słucham?
Panie Wacławie, prosimy. O, i mamy piękne, rumiane bułeczki. Ach, cieplutka jeszcze. Poezja.
Ja też bym mógł?
Pan nie.
Dlaczego?
Bo ma pan brudne rączki. Smacznego.
Co robisz?
Próbuję zrzucić wagę.
Tu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy to zakład tresury psów?
Zgadza się, a co się stało?
Bo w zasadzie aportuję, ale nie chcę oddawać.
Zebrałem was tutaj, bo mam coś ważnego do powiedzenia. Sprawy rodziny stoją dobrze. Udało się przetrwać długi czas kłopotów, konkurencji, problemów. Ale ja już nie mam tych sił, co kiedyś. I przyszła chwila, że trzeba przekazać ster w młodsze ręce. Wszystkie sprawy są porządkowane. Pozostała tylko kwestia, kto przejmie po mnie to miejsce i te funkcje w rodzinie. Nie ty.
Ja?
Mój najmłodszy syn, który musi się przy was jeszcze dużo nauczyć, ale wierzę, że poprowadzi nas i nie zaprzeda się żadnym konkurencyjnym rodzinom. Podejdź tu, Gianni. Chcę w tym doniosłym momencie przekazać ci największy sekret, który pozwolił mi tak długo stać na czele naszej wspaniałej rodziny. Bez tego niczego nie zdziałasz. Podejdź, Gianni. Jesteś gotów, synu?
Więc przyjmij to ode mnie na te lata ciężkich prób i sukcesów. Niech ci służy.
Grazie, padre.
Co panowie robią?
Kopiemy studnię.
Co, nie widzi pan?
To dla ciebie. No.
Daj jeszcze jeden.
Żeby cię nie zakręciło za bardzo. Przytrzymaj, bo mi chodzi.
Są panowie w ukrytej kamerze.
Dzień dobry.
Chciałem powiedzieć, że moim zdaniem religia powinna być na świadectwach od pierwszej klasy. Obowiązkowo, a także sądzę, że aborcja już dawno powinna być obowiązkowa.
Chciałem podziękować, korzystając, że parlament nasz obradował cały czas tak, jak obraduje. Przysłuchujemy się z zainteresowaniem i uważamy, że płynie stamtąd mnóstwo wniosków dla tych wszystkich, którzy są źli w naszym kraju.
I trzeba by już skończyć z mafią taksówkową, a Rumunii wizy jednak, bo
Nieczystości są u nas w kraju.
i przywlekają choroby.
Dziękuję bardzo.
Ja bym nie wyprzedawał kapitału, który my Polacy potrafimy chyba wykorzystać Niemcom czy
Obcym. Może bez narodowości. Nie.
międzynarodowym walutowcom.
Dziękuję.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień
Dobry.
Dzień dobry.
dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jak się spało?
Dobrze.
Fantastycznie.
Nie.
Jaki nastrój?
Świetny.
Ciekawe, w jakim szef dzisiaj humorze.
Jak to w jakim szef humorze? Świetnym, świetnym, jak co dzień świetnym.
No to wspaniale.
A przypomnijmy sobie przywitanie szefa. Baczność! No pięknie, wszyscy pamiętają.
A jaki mamy dzisiaj porządek dnia? Nad czym będziemy pracowali?
Dzisiaj będziemy pracowali nad tym, nad czym już dawno nie pracowaliśmy. To, co odkładaliśmy tak długo. Dzisiaj będziemy pracowali nad Polską.
Nie.
Baczność! Szef idzie.
Dajcie spocznij.
Spocznij.
No witam, witam was, kochani. Piękny dzień. A, ładnie nam się zaczęło. Co tam dzisiaj?
Aż się boję powiedzieć.
A to dlaczego?
Polska dzisiaj.
Nic się nie dało przesunąć jakoś, nie?
Nie, odwleczone już jest to. Poza tym tam się takie sprawy dzieją, że już nie można czekać.
Tam jest... No ale to powiedzcie, co się dzieje, jakaś może relacja, bo...
No, nic nie chcą robić, strajkują bez przerwy.
Strajkują, strajkują. Już nie tylko oni strajkują.
W parlamencie ciągle się kłócą, jeden drugiemu nie wierzy, nie potrafią sobie przebaczyć.
No to zawsze tak tam u nich było. Coś jeszcze?
Wszyscy bezczelnie kłamią, nawet Sojusz Lewicy Demokratycznej.
A my im ostatnio tak pokropiliśmy trochę.
Po tej suszy, co kazałem zrobić?
No dokładnie.
No nie trzeba było ich nagradzać, no. Za szybko z tą nagrodą.
A mówiłem?
Czyli co, od poniedziałku 35.
37 w Słubicach.
W cieniu.
Mogę coś dołożyć do tego?
No, pewnie, dokładaj.
Lepper, Lepper. Nie udał nam się.
A może by go tak do spowiedzi, tylko <clears throat> nie tak jak w zeszłym tygodniu, tylko porządnie, no.
Wyślę faks.
Ja nie wiem, co z tym robić, tak się boję tego. Ale o co im chodzi? Czego oni chcą właściwie?
No,
Komuna była, przestała być, tak, prawda?
no zmieniłem.
No, przy mojej pomocy. Teraz już jest inaczej, też im się nie podoba.
Ale to oni, jeśli chodzi o żądania, to przysłali nam. Co chcieliby.
No co chcieliby?
To jak to co?
Pieniądze, wiadomo, bogactwo, tak? Królami świata chcieliby być.
Kolonie chcą mieć?
Kolonie. Chorych, żeby nie było, to oni nie lubią tych chorych, tych moich szczególnie nie lubią chorych. Wizy dla Rumunów.
O, no właśnie.
Nie pracować jeszcze.
Nie pracować, no tak, nie pracować. To oni chcą mieć raj! Na ziemi? Kto to widział? Raj. Dobrze, to trzeba zrobić inaczej. Połączcie się tam bezpośrednio. Ja wiem, że po tym deszczu źle, bo na trójkę zdaje się Danię wybiera, ale spróbujcie, może przesuszy. I powiedzcie, że ja ostatecznie daję im termin. Pół roku do roku, a jak nie, to ja składam rezygnację.
No, to jest niemożliwe.
No ale to jest możliwe. To już ja tyle lat, to już ponad 1000 grubo lat z nimi są problemy. Proszę to zaraz wysłać. Pilną.
Oczywiście.
I nie zapomnijcie o tych Słubicach.
Baczność! Biedna ta Polska. Była to premiera naszego pierwszego programu po wakacjach.
Znaczy po tych wakacjach, które były, ale przedtem też były programy, czyli nie, że debiut i jesteśmy pierwszy raz w życiu w telewizji, tylko po wakacjach pierwszy raz w życiu, czyli <clears throat> chcemy się teraz pożegnać z Państwem. Po raz pierwszy po wakacjach.
Do widzenia. Premierowo.
The night gang started working, made a mile of solid road. As I was, I got to thinking, you ain't never coming home. I looked out over nowhere. There was nobody at all to get me help, to get through to you. I'm here making night call. Night call, naked Night comes, night comes, make it night comes.